W sumie. Dobrze się rusza. trzy do zera na chwilę obecną. trzy do zera na chwilę obecną. O, Firen jest, chłopie, tutaj rozpędzony. Szaman wpada do jego boksa, ale chyba celowo. Nie wiem, co robi Firen. Firen chyba chce sklipować sobie szamana na TikToka. Tak to przynajmniej w tym momencie by nam wyglądało. Firen po prostu leci i się nie zatrzymuje. Przypominam, że za chwilę mogą mu się skończyć materiały. Firen! Firen! Długo. E, Seti już próbuje dojechać Kamiego. Seti. A Kami wyszedł w tym momencie na high ground. No. Coś czuję, że zaraz chłopaki zaczną ze sobą <laughs> rozmawiać. Bo tutaj Seti może być delikatnie poirytowany, chociaż jest zamiana strategii. Teraz grają dokładnie to samo, tylko że na odwrót. Kami chyba znowu zajdzie nam na dół. Jest to najdziwniejszy one v jeden, jaki dotychczas widzieliśmy na pewno w dniu dzisiejszym. Eee, najbardziej zachowawczy, najbardziej ostrożnie panowie grają. Eee, Kami próbuje kolapsować buildy Setiego, ale dostaje pompę za sto. No i teraz Seti, wie, że ma przewagę. Seti, czy będzie wjeżdżał, czy będzie tutaj podmieniał Seti? Już yy, będzie chciał przerwać leczenie Kegiemu Kamiego. Łapie Kamiego, obija go delikatnie za czterdzieści dwa kef. E, no i Kami ma coraz mniej punktów y, życia. Seti, Seti. Troszkę tutaj pięćdziesiąt pięćdziesiąt wszedł do tego boksa. Seti dalej szuka i Kami odwdzięczył się ładną pompą, ale Seti po raz kolejny obija Michała. No i przewaga jest na pewno po stronie Setiego, tylko tutaj nie wiem, czy nie ma buildów Kamiego przypadkiem. Kami jeszcze leczy się minisami. Kami używa minisa, Seti natomiast wychiluje się do sto na sto. No ten pojedynek jest długi. No i Seti już wie, wie, że za chwilę zniszczy tego Kega i że po prostu będzie wjeżdżał już all in w Kamiego. Nie będzie chciał tutaj dać się oponentowi uleczyć. Seti, za chwilkę skończą mu się materiały, to może być dla niego duży problem. Seti może jeszcze to spróbować skolapsować. Seti, Kami, Seti. Kto wygra pierwszy pojedynek? Kami obija Setiego za sto, Kami wygrywa. jeden zero. Kami natomiast teraz troszkę niżej. Przypominam, że jest trzy dwa dla Kamiego w tym momencie. Matko i córko. Kami chyba za chwilę będzie akcja kolaps. Ale Seti już tu schodzi niżej. No i są takie trochę box fighty na tych realistykach teraz rozgrywane. No Kami versus Seti. Kami versus Seti, ale Kami wyrwał za sto czterdzieści pompę. Tylko to jest Chuck Jack, więc jeszcze może się w pełni uleczyć. Seti już widzimy, że szuka, szuka Michała. Seti, Seti, Seti. Nie dostał w timing. Seti dalej szuka, Kami nieuleczony. Seti, Kami, Kami, Kami teraz zaczyna się leczyć Chuck Jackiem, uleczył się za dziesięć, za dwadzieścia, za trzydzieści. Wie, że musi uciekać. Kami zwaste'ował dużo twardych maców, ale cały czas się leczy. A co, co robi Seti? Seti chyba daje mu się uleczyć. Aha. Tego to ja nie rozumiem. Ale okej, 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 okej. Takie chyba dżentelmeńskie zachowanie.
I Kami po raz kolejny leczy się tym Chuck-Jackiem. No ten Chuck-Jack tutaj jest perfekcyjny pod Kamiego. Nie wiem, czy Seti nie będzie chciał z nim grać na leczenie potem w lejcie, no bo w teorii będzie mógł to zrobić, bo Kami ma mniej matsu, więc Kami musi grać bardziej agresywnie w tym momencie. sto osiemdziesiąt materiałów u Kamiego, jest jakaś wspinaczka rozgrywana, już Seti i Kami się tutaj szukają. Seti versus Kami, oj! To było bardzo ładne ze strony Kamiego, ale w ogóle tego nie wykorzystał aimowo. Natomiast Seti ma przewagę materiałów, Seti wie, że musi ją wykorzystać. Seti, on już tutaj szuka, Kami wspina się u góry, Kami nad Setim nagle wychodzi. Kami versus Seti, Kami! Przegrywa ten pojedynek, mamy trzy trzy. To były jego buildy, chyba nie. Seti, Seti. Kami ma przewagę materiałów, sto dwadzieścia maców więcej. Pytanie tylko, czy Seti zdaje sobie z tego sprawę. Zobaczmy. Seti versus Kami to jest grany box fight. I ani jeden, ani drugi nie robi jakichś fałszywych ruchów. Kami widzimy, że jeszcze kolapsuje sobie powolutku co nieco. No ale oj, teraz ciężko. Kami z lepszą pozycją, ale to Seti go kolapsuje. Seti wie, że musi uważać. Coraz mniej materiałów na koncie jednego i drugiego, to za chwilę się zakończy. Czy Kami, czy Seti? Kto przejdzie do drugiej rundy? Zobaczmy, zobaczmy, Seti jest kolapsik, Kami spada i zadają sobie mniej więcej tyle samo obrażeń, więc sytuacja bardzo, ale to bardzo wyrównana. Seti teraz dostaje kraka, musi troszkę się uspokoić. Pytanie, co z tym zrobi Kami. Kami też się uspokaja. Matko i córko, ja, ja, mam, ja mam puls dwieście, nie wiem ile oni mają, ale tam Kami chyba już próbuje zniszczyć jakieś buildy. Zobaczmy, Seti się uleczył, będzie miał prawie sto na sto. Kami natomiast ma sto na dziewięćdziesiąt, ale ma jeszcze biga. Seti już tutaj coś hachmęci, Seti. Seti czy skolapsuje? Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie, teraz tak. Seti łapie Kamiego, albo Kami łapie Setiego. Coraz mniej maców, Kami sam się skolapsował! Kami w wodzie! Kami derflopa, Kami derflopa i Kami przegrywa! Seti przechodzi dalej.
Ja pierdolę, to nie było prawdziwe.
Mowy? Jezus, Alan, co ty robisz? Demuś ogląda i się łapie za głowę. Ale no spokojnie. Tutaj y, teraz Seren jakiś skok kamikadze został wykonany. A darmowy jedzie, <laughs> darmowy, darmowy chłopie walczy o życie. No i zobaczmy, darmowy, darmowy szuka, szuka tutaj jakiejś okazji na złapanie Serena. Na razie troszkę bezskutecznie. Darmowy, on już nie ma maców, darmowy! Ja nie wiem, czy Seren to wie. O, Seren ma jeszcze trzysta maców, ja nie wiem, jak to się wydarzyło, ale darmowy chyba będzie musiał zmienić jakąś strategię w kolejnej grze. No bo Seren za chwilę będzie, już chyba się dowiedział, co się stało u darmowego. No widzowie, darmowy Alan chyba do lobbiego jest zaraz wysyłany. A Seren się tu czai, chłopie, jak żmijka. Patrz, patrz, patrz. Patrz. Obija go za sto? Tak, za sto.
Góra była darmowego, ale co z tego? O, ale ładnie teraz darmowy! O, to było, to było, to było szybkie. To było bardzo szybkie. Kolejna dobra próba. Widzimy, że chłopaki się leczą. Nie wiem, czy jeden za jeden. No, na razie tak yy, bym powiedział, że nie do końca, ale darmowy. Kurde, a on ma macy jednak dwieście, tak? Czy to jest zbugowane? Ja nie wiem, co tu się dzieje. Na tej powtórce te macy się tak dziwnie pokazują, że raz ma, raz nie ma. Szaman cztery zero? Tak, szaman niestety przegrał cztery zero z Firenem. To by się zgadzało. No a my lecimy dalej. Mamy darmowego. Mamy Serena. No i zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy. Eee, darmowy. No, darmowy tutaj tak myśli. Myśli, myśli. Co wymyśli? To się okaże. Darmowy! Ale tu jest zabawa. Oj, nie trafiona pompa! Oj, trafiona pompa! I mamy jeden jeden.
O kurwa. <laughs> Ej, nie wiem, jak to wygrałem, tak szczerze.
Nie przeładowałem P M-a.
Było, było, było trochę bliżej.
Nie, jak to
Oj, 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 co to było? Bo ja chyba się zapatrzyłem. Czekajcie, idę sobie okno otworzyć. Przypominajcie mi, widzowie, o nawodnieniu. Eee, oj, mamy Serena, mamy darmowego. Zobaczmy, co chłopaki zrobią. Oj, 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 darmowy. Na razie jeden punkt na jego koncie, u Serena również. Czemu nie zmieniam rundy w prawym górnym rogu? Za chwilę wytłumaczę, ale na razie zobaczmy, co się tutaj dzieje, bo Seren dwukrotnie już poobijany w tym pojedynku. Wydaje mi się, że on nie ma leczenia, a ma jeszcze minisy, więc was oszukałem troszkę. No ale darmowy ma jeszcze kega, więc troszkę więcej ma tego leczenia pan e, darmowy. Darmowy, darmowy. On tutaj jeszcze będzie e, szukał za chwilę fajta z Serenem. Ma materiały, bałem się, że znowu nie ma. I jaka ładna pompa! dwa jeden. Prawie jak dwa jeden dwa u darmowego. Chodzi o to, że to jest jedna ósma finału. Dokładnie tak, to nie jest runda jedna na osiem, tylko to jest jedna ósma finału. Potem będzie jedna czwarta i tak dalej, i tak dalej. Bo po prostu by się nie zmieścił cały napis ćwierćfinał. Oj, darmowy tutaj już wychodzi na fight z Serenem. W ogóle widzowie, możecie napisać, czy chcecie, bo mogę też pokazywać wam te gierki w taki sposób. W sumie, bo jestem na obserwatorze, więc mamy taką możliwość. Darmowy i Seren już tutaj ze sobą e, walczą. Jak widzimy, Seren w boksach, darmowy... Darmowy gdzieś dalej. Lepiej z powa gracza się ogląda, dobrze. Nie ma sprawy, widzę, że więcej osób pisze nie. To pokazuję w taki sposób. Oj, teraz darmowy za sto trzydzieści obija Serena. Darmowy wjazd! No i mamy trzy. Pogadali sobie i lecą dalej. Oj, Harry, tutaj taki dziwny edicik.
A Pix w ogóle nie buduje, tylko się tam ślizga na tej górze i za chwilę dostanie jakiegoś pisa. No biedny Pix! O, ale teraz jaką pompę dał.
Ojej.
O, matko i córko, jak to, jak to był taki jeden klip, pamiętasz?
Jeden i drugi dali sobie tyle samo.
O matko i córko. Demuś.
<laughs> O kurwa jebana! Oj, przepraszam.
Shadow Demuś.
Co ja słucham? To są młodzi użytkownicy na czacie, a chłop kostkę skręcił, no. No i zaczyna się kolapsowanie ze strony Franka, a Demuś gra troszkę bardziej agresywnie. Demuś Wołcz. O ile to V to samo oznacza w niku co Wołcz. Zobaczmy, Demuś, on będzie trzymał high ground, on gra spokojnie, ale Franek też, też coś tam próbuje, no tylko że na próbach na razie się kończy, obity za pięćdziesiąt trzy. Chłopaki ze sobą już nie rozmawiają, tutaj nie ma tak kontentowego duetu niestety. No a Demuś chyba nie będzie chciał schodzić. W ogóle ta syrena to jeden z popularniejszych skinów pro playerów ostatnio, mam takie wrażenie. Demuś widzimy, że już sobie odbija do lewej strony. Franek natomiast tutaj coś próbuje, ale no bezskutecznie. Franciszek! Franciszek Z... No okej. Zobaczmy. Kazik jeszcze, jeszcze wyleczony, jeszcze z szansą. Patrz jaką dał ścianę, a to Mikson dał tą ścianę. No to jednak są problemy. No i teraz co wymyśli Kazik? O, ale jest wjazd! Obija troszkę Miksona za trzydzieści dwa, no ale to finalnie Mikson wygrywa.
Ajajaj.
dwa zero.
Ale dobra, mogę powrócić, mogę powrócić.
Możesz powrócić.
Będzie powrót.
Rok temu powróciłeś. Powróć, Kazik. Jak Feniks z popiołu.
Dobra.
Wraca. Widzowie, Big W zakazałem, poproszę. Jest powrót. O. O. O.
Ej!
Oj. No, delikatnie poobijany Kazama. Ale patrzcie, Kazama, Kazama tutaj próbuje się wywinąć z tych boksów. Teraz jeszcze rzucił Kega. Wychodzi. No ale co z tego? Mikson, Mikson! Mikson jest bezlitośny, bezlitosny względem Kazimierza.
Dobra, dobra, dam ci czas, spokojnie.
O, dał mu czas. Miło jednak, jednak jest ten. No jakaś beczka z niebo, niebios nie powinna tam spaść?
No, on ma swoją, spokojnie, spokojnie.
<laughs> No mama, dobra. Kazama ma sto sześćdziesiąt siedem H P, moi drodzy.
Kurde, tymi strzałami się mnie przestraszyłeś.
Natomiast Mikson sto na sto.
Ja walę.
Ja walę. <laughs> Ale pech.
Wiesz czego się boję, że dasz mi dwieście, nie?
Chyba z fioletowej się nie da.
Myślisz, że... Ta, ale na przykład da mi jakieś za dziesięć. Najpierw, potem wyjdzie.
Mhm, mhm.
No wiesz jakiego on ma, ma ninja walony.
A ja wiem, ja wiem, no. On jest potężnym graczem. To prawda. Ale nie rozmawia z nami.
Jest tam u ciebie?
Nie. Słyszycie?
Jaki locked in w ogóle.
Ja nie słyszę, zmutowałem go.
A, okej. <laughs> Okay. Zmutował się. Oj! Beczka, beczka leci, beczka z niebios.
Teraz, widzisz? Teraz, teraz moment. Teraz jest ten moment.
<laughs> Beczka z niebios, widzowie, spadła.
A ja, ile jest za pickaxe?
Oj.
Nie ma jakichś dwóch rund? E, ej, spokojnie, ku, ja walę, mnie przestraszyłeś. Aż psuję tą beczkę. A co ty nie masz matca?
O!
Oj! Właśnie o tym mówiłem!
O! Kazik, Kazik Highground, Kazik! Oj, Kazik! Obija Miksona, trzydzieści H P na koncie Miksona i czy to będzie wygrana runda przez Kazika? Widzowie szaleją. No jest nadzieja, jest nadzieja, że Kazik jeszcze to zrobi.
Ja walę. Gość tak mi zaczął agresywnie, że nie mogę.
Wina duo, widzowie, wina duo. I uwaga. Tak, Mongraal to był partner Miksona, ale Mikson teraz zwasteował apteczkę. No i Kazimierz ma po raz pierwszy w tym pojedynku przewagę punktów życia nad swoim oponentem. Pytanie, jaki jest plan? Jeszcze nie wiemy. Myślę, że sam Kazimierz nawet jeszcze nie wie, jaki jest ten plan, ale za chwilę się oczywiście dowiemy, co wymyślił najmądrzejszy I G L w Polsce. No i Mikson też zobaczymy, co wymyślił. Na razie tutaj widzimy, że sobie tylko buduje. Oj, obija Kazama za czterdzieści dwa, niestety. Nie wiem, czy nie będzie używana apteczka za chwilę. Na to się chyba zanosi, proszę państwa. Oj, jeden i drugi pobijany, ale Kazimierz ma więcej punktów zdrowia. I ma aptekę. On się leczy. A Mikson już tutaj sprayuje. Szuka. Szuka jakiejś możliwości.
O kurna.
Mikson pobijany! Czy to będzie koniec Miksona? Widzowie, Big W dla Kazimierza. On może to wygrać. On to może... Nie. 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 Uciekaj, Kazik. Musisz.
To? On ma beczkę? A nie mam? Czy mi się zdawało?
No mam.
Nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, ten samochód
No ej
O dobra,
jest.
no.
uszy mnie mylą.
Mogłeś mi powiedzieć, że mam, no.
Nie! On spadł! On leci,
Ten!
O, leży.
jest!
Dobra, film pomogło.
Ten jak...
Dobrze, zobaczmy. Darmowy jeden, Seti zero. Ale fajnie tutaj, fajnie, dynamicznie. Jest cool. Darmowy, darmowy, znowu z bardzo silną przewagą na samym starcie. Już będzie teraz się wklejał w Setiego. Seti, mocno pobijany Seti. Musiałby dać jakąś magiczną pompę, jest praktycznie zboksowany przez darmowego, ale darmowy jednak wycofał. Wie, że ma przewagę, wie, że może się spokojnie uleczyć i to y, lepiej rozegrać. No i zobaczmy teraz, y, co zrobi w takiej sytuacji Seti.
Ej, Pierwszy cię zabiłem, nie? Dobra, bo
Kto wygrał?
Tak, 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 zabierz, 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 no.
zgraliśmy nawzajem chyba.
A kto wygrał?
Ja, ja.
Eee, o, no, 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 no.
Na pewno Demuś ma przewagę. O, już tej przewagi nie ma. Tu siedem siedem, tam sześć siedem. sześć dziewięć H P, przepraszam. O, jeden i drugi!
Proszę, ta blisko.
Napierdnięcie!
Blisko jest bardzo.
Komu na to psycha pozwoli?
Aj! Aj! Kto to wygra? Aj! Harry przejął. Demuś już powoli nie ma maców. Oj, było close. I Demuś wygrywa pierwszą rundę!
Haha. Udało się podskoczyć. Udało się.
Ale...
To jest moje wszystko, kurwa.
No to jak teraz Demuś widzowie wygra, to wygrywa. Może to przełamać. Obił chyba Harry'ego za sto! Demuś! On idzie po więcej! Ale nie może się podpalać, nie może się podpalać. Demuś!
Dobra, G G.
Demuś może skasować Harry'ego!
Nie mów tak.
Skasował!
G G.
No ten początek Demusia nie najlepszy, ale Demuś chyba tego nie resetuje. Ty, ma high ground, co ciekawsze. Więc jestem w lekkim szoku, co się tutaj wydarzyło. Tylko pytanie, czy on go jakoś dobrze użyje? Na razie nie. A Firen już tam się kręci. Już chłopie leci po więcej. Leci po więcej. Firen pobijany, skrakowany, Demuś! Może go teraz złapać, jeżeli tylko nie popełni jakiegoś głupiego błędu. Demuś! Demuś! Nie się dzieje. Oj, Demuś! Jaki zrobił fal starcik, ale czy to taki problem? Chyba nie. Chyba się Demuś tym nie przejmuje. Chyba po prostu twardo leci, nie zatrzymuje się. No ta przewaga jego jest kolosalna, ale niewykorzystana w dalszym ciągu. Jezu kochany, co ja widzę? No w każdej chwili może jeszcze to przegrać. Demuś teraz y, na ściance Firena. Demuś y, troszkę zagubiony, to nie były w ogóle jego boksy. A Firen, no on jak profesor, odkąd został obity do takiej ilości H P, naprawdę gra bardzo skutecznie. Też bardzo bezpiecznie trzeba powiedzieć, bo tylko delikatnie raz obił Demusia, ale on nie może ryzykować, dlatego to bezpieczeństwo się u niego po prostu pojawiło. Teraz trzyma high ground. No i Firen czy Demuś? Oj, z Demuś znowu dostaje. Oj, jak on tego nie złapał? Zdawało mi się, że to był edit Demusia w ogóle. Nie wiem, co tu się odpierdziela. Ale teraz Firen miał szansę, on znowu zmisował pompę. O, ta zmisowana pompa może się na nim zemścić, coś mi się tak wydaje. I Demuś wygrywa.
Coś pięknego.
Dinuś free builda sobie kręci. Ja mam wrażenie, że oni w ogóle w dwójkę sobie jakiegoś free builda kręcą. W sensie to, to, to tak wygląda. No, jakby ja tak spropsowałem Dinusia, ale da darmowy też się bardzo dobrze rusza.
Troszeczkę ręce mi się pocą, sekundka.
Tak, oczywiście.
<laughs> A, ale ja na przykład jakbym grał z Dinusiem i byłbym prosem, to ja bym go zmutował osobiście.
Siemanko, Władzę. Też ci się pocą ręce, jak grasz?
Eee, rzadko akurat. Ale nie, akurat nie, po, po to. Nie będę ukrywał.
Oj! Darmowy.
Darm już nie jest big, Darm już jest teraz jest dwa jeden dwa.
Ja mam jakieś problemy.
Ale no chłopie, tutaj darmowy to jest jakaś yy, big bestia, kolejny ty.
Genetycznie.
Ja myślałem, że on jest trochę bardziej łosi mechanicznie.
A wiesz, że twoim rodzicom się padło?
Jezu! Powinienem też podać H P Dinusia, żeby było sprawiedliwie. No ale to, no dobra, darmowy nie zapytał, to zostawmy to tak jak jest. Kontynuujemy rozgrywkę. Wygrał? Nie, nie wygrał, nie wygrał. Wyszedł do lobby. Oj, no była szansa, żeby to zakończyć. No darmowy nie potrzebuje, wiecie, takiej otwartej sytuacji, takiej otwartej pozycji, gdzie musi dać jakąś pompę za dwieście, bo wystarczy jakaś pompa delikatna. No a Dinuś za to strasznie teraz yy, overprotektuje high ground, w sensie on cały czas trzyma z dwa piętra nad, gra dosyć bezpiecznie jak na Dinusia. Takie mam przynajmniej wrażenie, no ale to dlatego, że nie chce, nie chce oddać tego high groundu, chociaż i tak nie wiem, czy darmowemu się go nie uda e, przejąć prędzej czy później. Nie wiem, czy daszek darmowego finalnie. No więc tutaj no chłopaki mogą jeszcze trochę powalczyć. Ja myślę, że będziemy kolejny raz na max high'u. Oj no, teraz darmowy, kolejna szansa. Dinuś tak próbuje, próbuje, no ale oj, obija w końcu darmowego. Ale to darmowy wygrywa.
Ja pier...
Się słyszał, tak wiesz?
Jesteś pewien?
On go kolapsuje? Tak. Ale go obił tym kolapsem.
Mm.
No Dinuś ma dużo gorszą pozycję.
Teraz to mnie dziwi. Wtedy sobie tego nie zreformuję w G.
A to prawda. Tak zadecydowali proplayerzy na D S K u.
Nie no, ten domek to jakaś masakra.
<laughs>
Kto to zbudował?
Tomek, pozdrawiam. Ale patrz, jak się Dinuś tutaj zakrada.
Chociaż dach jest fajny.
O, ale zbejtował, że niby na dachu siedzi. Widział go Firen?
Ej!
<laughs> Ejka.
<laughs> Zostało jeszcze wszystkich par. Oni grają o trzecie miejsce, już tylko będzie finał. A vlog będzie na YouTube? Tak. Zrób taki turniej tylko, że duety. Fajny pomysł. Oj. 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 Oj!
Dobrze, że łódkę postawili.
<laughs>
Nie, nie, no warto było tą łódkę, kurwa, postawić pod domkiem.
No niestety, Firen, dziękuję ślicznie.